Dzień doberek. Dzisiaj ponownie niedziela. Wyskoczyłem sobie nad morze. Jestem w Dębinie, a tutaj jest wydma, wysoka wydma z widokiem na morze, ale popatrz, jak to jest fajnie. Cyku, cyku, zarośla, krzaczki, drzewka rosną. Oczywiście tu nie cała wydma jest tutaj. O, tak. Ja sobie tutaj pozwolę wyjść kawałeczek dalej, żebyście zobaczyli i poznawali znowu tereny polskiego Morza Bałtyku i Wybrzeża. No dosyć tam stromo jest, o, na dół i tutaj tym piaseczkiem, o, coś mi ukuło w nogę i sobie wychodzę tutaj i widzimy Bałtyk. O, dosyć wysoko. Za mną jeszcze jest ta wydma. Pójdę może kawałek jeszcze dalej. No ale już jest za długo, więc króciutka znowu relacja. A tam płynie statek. No to co? Zajdzie słoneczko za jakieś pięć godzin, bo jest dopiero siedemnasta. Nie, gdzieś, no, siedemnasta trzydzieści, osiemnasta, dziewiętnasta, dwudziesta, za trzy i pół godziny gdzieś może zajdzie. A tam jest Ustka. To cześć.